Siemanko, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Mistrzu i zapraszam was na kolejny i ostatni poradnik dla bardzo, bardzo początkujących do gry X4 Foundation. Mam nadzieję, że ten poradnik ostatni pomoże wam zagłębić się już w całkowite podstawy w tej grze. Dzisiaj na pacecie będziemy mówić delikatnie o walce i o statkach bojowych plus formacje. Zapraszam. Pierwszą rzeczą, jeśli oczywiście macie już statek bojowy lub ewentualnie kupicie sobie typu myśliwca, ciężki myśliwiec, czy ewentualnie z wyższej klasy, klasy M. Zasada jest po prostu podobna, że dany statek musicie nauczyć się latać. To jest pierwsza taka z porad. Każdy statek inną ma, jakby powiedzieć, rozmiar, wielkość, przepustowość. Jeśli chodzi na przykład o silniki, to w każdej frakcji są różne silniki, niby te same bojowe, ale mają inne funkcje. Niektóre są lepsze, niektóre są gorsze, niektóre są dobre w hamowaniu, niektóre po prostu lepsze w skręcaniu itp. Itd. Zapamiętajcie, jeśli kupujecie, przypuśćmy, statek, a dam wam na jakimś prostym przykładzie, weźmy sobie po prostu tutaj moją stocznię, przepraszam, nie to, tylko buduj statki i przypuśćmy klasę sobie S. Mamy tego multum, więc zróbmy sobie pierwszego myśliwca, elitę zwiadowcy. Dobra. Każdy, jak wiadomo, statek tak naprawdę ma swoje te parametry. Niektóre na przykład będą mieć lepsze kadłuby, niektórzy będą mieć zasięg na przykład radaru większy, niektórzy mniejszy, niektórzy nadają się na przykład do tylko na przykład robienia jako policję, niektórzy po prostu do przechwytywania niektórych obiektów. Musicie pamiętać, że dane statki, jeśli chodzi na przykład o myśliwce, myśliwce są po to, żeby po prostu przechwytywać i ewentualnie starać się zniszczyć jakąś część na przykład u większych statków typu silniki, wieżyczki i tak dalej. To są specjalne właśnie takie typowo myśliwce, ciężkie myśliwce, no to wiadomo, mają zadanie bardziej nawalić na większą ilość damage'a, ale jeśli chodzi na przykład o zwrotność, no to u nich już jest troszeczkę ciężej, więc też łatwo po prostu ich trafić i zniszczyć. No ale dobra, abstrahując, macie taki sobie stateczek i chcecie go zrobić. Oczywiście możecie po prostu zrobić minimalny zestaw, słaby, średni i z czasem, jak na przykład latacie jednym statkiem, wykonujecie misję, macie coraz więcej kasy, możecie sobie go update'ować, będzie znacznie szybszy. Oczywiście, jak wiadomo, są 3 levele.
danych silników, silników manewrowych, tarcz i do uzbrojenia za chwilę przejdziemy. Dobra, jeśli chodzi na przykład o silniki, to powiem Wam tak, taki mały tips. Jeśli chodzi na przykład o bojowe, to najlepiej zachowują się Paradiana i silniki bojowe, jeśli o to chodzi. Więc polecam. Jeśli chodzi o podróżowania, no to Argonów jest chyba najszybsze, mają oni właśnie silniki. No i jeśli chodzi o tarcze, no to tarcze najlepsze są właśnie Teranów, więc taki miks z czasem można sobie po prostu zrobić. Niektórzy uważają, że to jest nieprawda, że najlepsze to są tak naprawdę Teledianów. Plusy i minusy każda frakcja ma. Można po prostu takie miksy robić sobie, latać, jak wiadomo, po całym wszechświecie i update'ować statki najlepszymi modułami, tak? Jeśli chodzi na przykład o manewrowe, no to tu już jest bez różnicy, gdzie wybudujecie, więc to nie ma tak naprawdę <clears throat> znaczenia. Dobra, jeśli chodzi o tarczę, generator osłon, no to najlepsze są dla mnie Tyran i Telanów. Reszta jest taka bardzo przeciętna, więc zbytnio polecam po prostu inwestować tylko w te dwie rzeczy. Dobra, jeśli chodzi na przykład o uzbrojenie, uzbrojenie macie multum, plus do tego musicie zapamiętać sobie jedną sprawę, że z czasem, jeśli będziecie mieć więcej blueprintów i zaczniecie, kiedyś już będziecie mieć pierwsze, wiecie, stocznie i tak dalej, i własne statki będziecie, większość takich myśliwców, czy ciężkich, czy większe statki będziecie robić. Zapamiętajcie jedną sobie po prostu rzecz taką szczególną, że gdy kupicie więcej w blueprintach broni, będziecie mieć lepsze, unikalne broni, które po prostu nie jesteście w stanie kupić u frakcji. To jest taki mały bonus, mała ciekawostka. Typu na przykład tak jak <clears throat> mają to Paradianie, jest bardzo fajna broń, czyli miotacz materii. I teraz tak, jeśli na przykład nie wiecie, jaką broń kupić, na przykład, która jest lepsza od drugiej, jakie statystyki, czy robić na przykład miksy, no to wam pokażę. Musicie prawym przyciskiem myszy kliknąć na przykład na daną broń i macie encyklopedię. I macie opis cały <clears throat> i macie statystyki, wydajność broni, obrażenie od osłon, przedział obrażeń trafienia, akurat tutaj nie ma. Przeciwko osłoniętemu celownikowi też nie ma, to już jest troszeczkę w większych statkach takie bonusy. I jest na przykład obrażenie od osłon, no to u nas na przykład jest 500 megajoule. Oczywiście nie jest tak naprawdę napisane totalnie szczegółowo zbytnio napisane, to mnie troszeczkę wkurza. Mody to troszeczkę bardziej usprawniają, ale nadal jest to po prostu troszeczkę chaotycznie. Moim zdaniem w poprzednich seriach było to lepiej. Uszkodzenie kadłuba przeciwko, no to tak samo niby 500, 500, niby jest to dość sporo. Jeśli statek, przypuśćmy, ma 800, czyli na dwa strzały tak naprawdę z takiej broni schodzi tarcza i część już kadłuba. No to takie 3-4 statki, zależy od statku, no to powinien mały sobie powinien zejść tak naprawdę samolot. Myśliwiec, przypuśćmy, nie? No ale problem jest taki, że trudniej go trafić, a bardzo długo broń się ładuje, więc efekt zasięgu no to jest 12 km, to jest sporo. Tempo chłodzenia to jest 600 megawatów, więc to jest dość sporo. No ale dobra, jeśli chodzi na przykład o tę broń, no to damy tą podstawową, zazwyczaj macie laser pulsacyjny, więc on na przykład ma 32, więc widzicie, 500 do 32 robi różnicę. Tylko no niestety z tej broni możecie więcej strzelać częściej, więc jeśli macie, przypuśćmy, te z 30-40 statków na przykład, a czy tam 10 eskortowych <clears throat> sobie stateczków koło was, które lata, robi to własną różnicę. Musicie po prostu sprawdzać i wybrać sobie odpowiednią broń, jaką byście na przykład chcieli, czy chcecie na średnie. Są też po prostu jedna broń, która strzela tak naprawdę bardzo z bliska, zadaje duże obrażenia. No powiem wam, że jest dobra broń, ale musicie bardzo blisko podlecieć, więc to jest taka fajna broń, która nadaje się do zniszczenia wieżyczek lub silników w bardzo dużych statkach. No i to by było na tyle, więc musicie sobie po prostu się z tym pobawić i musicie na to też <clears throat> zwracać uwagę. Następna sprawa jest taka, jeśli macie statek i z czasem nie chcecie, bo macie trudności z lądowaniem i tak dalej, to kupcie sobie komputer dokujący numer 2. To jest bardzo fajne, więc nie będziecie mieć z tym problemu. Oprogramowanie wspomagania lotu, no to musicie mieć, bez tego nic nie ruszycie. Oprogramowanie skanera dalekiego zasięgu musicie mieć, bo będziecie skanować, szukać nowych stacji, nowych skrytek, nowe jakieś rzeczy, obiekty. Im lepszy po prostu skaner, tym wiadomo lepiej się tym przysługiwać. Dobra, podstawowy skaner, no to wiadomo, skaner, będziecie skanować podstawowe rzeczy. Skaner policyjny plus skanerem, na przykład licencją na skanowanie licencją po prostu <clears throat> policji w danym obszarze. Będziecie mogli skanować różne po prostu statki. Jeśli statki są na, przypuśćmy, o innych frakcji, możecie zażądać, żeby opuścili statek. Czasami się zdarza, czasami nie. Lub po prostu później zaatakować i przejąć statek średniej albo wyższej lub mniejszej po prostu <clears throat> klasy S. Może się tak zdarzyć, nie zawsze się zdarza, ale czasami na początku gry, jeśli chcecie się bawić takiego pirata, możecie zdobyć darmowe statki, naprawić, sprzedać i też macie kasę. Oczywiście jest to ryzyko, ale to zostawiam wam do podjęcia takiej decyzji. Dobra, to chyba tak było plus minus z grubsza, jeśli chodzi o tą stronę poradnika. Teraz jedziemy sobie dalej. Ja tu sobie ze spokojem wstanę i zaprezentuję coś innego. Dobra, gdzie tu był pilot? Dowodzenie statkiem. Dziękuję bardzo. I teraz tak. Akurat tu nie mam, ale zazwyczaj tak. Jeśli jesteście na przykład w doku serwisowym, w stoczni jakiejś i chcecie update'ować wasz statek i też nie wiecie, jak to zrobić, jak wylądujecie, wszystko powinno po prostu pojawić się wam tutaj ulepszenie. Ulepszenie i wtedy przechodzicie, tak jakby się budowało statki, wtedy macie duże pole manewru. Dobra, ja zadam sobie, przypuśćmy, tu jest taki śmieszny dok. Prawdopodobnie to zrobimy troszeczkę inaczej. My sobie podlecimy i mniej więcej wam to pokażę, na jakiej zasadzie to działa. Dobra, oczywiście musi być jak zawsze autozapis, <laughs> przepraszam was za to. Nie miało tak być, zawsze kurde autozapis pojawia się w nieodpowiednim momencie. Trochę to wkurza, no ale dobra. No to ze spokojem sobie podlecimy. Oczywiście dość sporo się właśnie pozmieniało w ostatnich patchach, więc teraz klawiatura i myszka to tak nie działa poprawnie, jeśli chodzi na przykład o sterowanie statkiem. Nie wiem, co się stało, ale coś się skopało. Chociaż autopilot już zdecydowanie lepiej działa, jak działał, więc o tyle jest fajnie. Można sobie śmiało podlecieć. Dobra, my spróbujemy sobie spokojem podlecieć. Nie wiem czemu, ale bardzo kiepsko zaczęło się latać <clears throat> więc nie wiem. Dobra. Jeśli ktoś ma możliwość grania na padzie lub po prostu na joysticku, polecam. Lepiej się wtedy gra.
Dobra, podlecimy sobie śmiało. Dobra, niech tutaj kolega będzie szybciej chyba, moim zdaniem. Ja to będę dalej wam tutaj tłumaczył. Zadokuj. Hello. Kontynuuj. Zabawę. No i dobra. Teraz wam powiem <clears throat> troszeczkę inną sprawę. <clears throat> Jeśli tak, latacie sobie statkami, swoim statkiem, małym, dużym, to zależy czym. I teraz tak, jeśli chodzi na przykład o różne <clears throat> tak naprawdę tryby, nie tryby. Teraz tak, jedna z ważniejszych rzeczy, które musicie wiedzieć. Tryby znacie i teraz tak. Najlepiej, żeby każdy wasz statek posiadał właśnie bojowy, flary, bo jeśli zginiecie, a nie chcecie stracić, czy ewentualnie jakiś tam będziecie mieć statek bojowy, który z wami będzie latał i stracicie go, a kapitan był dosyć znośny i tak dalej, to flary są po to, że jeśli przeżyją, będziecie mieć na mapie sygnał, żeby odnaleźć waszego kapitana lub waszą załogę. To jest też bardzo ważne, żebyście pamiętali o tym. W tej grze statki nie są aż tak ważne, jak doświadczeni kapitanowie. Musicie na to mieć, na to musicie zwrócić <clears throat> bardzo ważną uwagę. Następna sprawa, musicie mieć tak naprawdę satelity, albo podstawowe, albo zaawansowane. Przydadzą wam się, szybko się poruszacie i jeśli będziecie wiedzieć, że w tym miejscu najlepiej by można było postawić satelitę, postawcie lub sondę zasobową. To jest ważne z tego względu, że to jest wasz główny statek, który obecnie się posługujecie i wykonujecie misję. To jest ważne, żeby mieć po prostu orientację w całym wszechświecie lub w obszarze, w którym po prostu sobie latacie i żebyście mieli po prostu kontrolę nad wszystkim. Żebyście tego tak nie tracili, wiecie, raz, dwa. Plus do tego, następna sprawa jest bardzo pomocna. Jeśli walczycie na przykład z jednym z dwoma przeciwnikami, możecie dać sobie radę. Nie mówię, że nie, to zależy, czy macie myśliwca podstawowego, myśliwca ciężkiego, czy ewentualnie... Kurde, zawsze zapominam, jak to się nazywa, przepraszam was. Nie sprzedaj statki, tylko to jest dokładnie korwetę, o przepraszam, bo mi wyleciało z głowy. I na przykład jeśli macie korwetki, to wiadomo, korwetki są silniejsze, bo to są klasy M niż klasy myśliwców. Tylko zapamiętajcie, że one są bardzo już tak średnio powolne, mają dość więcej ilości kadłuba i pancerza, troszeczkę więcej broni, mają też większą energię, a siłę broni. Ale jeśli chodzi już o ciężkość i manewrowość, no to jest bardzo ciężko, więc jeśli taką korwetę zaskoczy 5 doświadczonych myśliwców, no to korwetka jedna padnie raz bardzo szybko, więc załoga jest po prostu ważna i najlepiej, jeśli byście po prostu mieli oprócz tych podstawowych sond, powinniście mieć tak naprawdę jeszcze wieże laserowe, które wam pomogą. Jeśli steruje to wasz kapitan, to prawdopodobnie on będzie automatycznie to wyrzucał i wieże laserowe będą wam pomagać, lub miny, to jest też bardzo fajne, miny bardzo szybko są w stanie zniszczyć statek przeciwnika. Oczywiście tak samo was, więc musicie na to uważać. I to tak <laughs> można powiedzieć, że to są takie rzeczy niby błahostki, ale musicie na to zawsze mieć pieniądze i starać się po prostu to robić na początku gry bardzo starannie. Dobra, teraz taki bonus, pokażę wam walkę delikatną, bo się troszeczkę do tego przygotowałem. I teraz tak, żeby to miało ręce i nogi, ja to miałem wam pokazać walkę, tylko teraz gdzie to ta walka to miała być? Aha, okej, pokażę wam troszeczkę większą walkę, więc będzie tak naprawdę co robić. Ja to sobie na razie to zanuluję i zrobimy to sobie tak. Atakuj wszystkie cele. Jeśli chodzi o przechwycenie. Czekajcie, tu muszę alfa i alfa. Dobra. My sobie akurat spróbujemy teleportować na ten statek, przyjmijmy kontrolę i zobaczycie taką podstawową, troszeczkę większą bitwę.
Entering IS Mist.
Powiem tak, czy wygram? Szanse są małe. Mamy dość sporo przeciwników tutaj.
Więc może być nieciekawie, ale zobaczycie, jak wygląda horda Xeno. <laughs> A właśnie atakują moje fabryki, więc muszę się po prostu ich tutaj pozbyć z tego sektora. Jednocześnie wam pokażę, na jakiej zasadzie wygląda walka.
Entering destination.
I trzy różne po prostu bronie mam zamontowane na tych statkach, żebyście widzieli, na jakiej zasadzie to będzie wyglądało. Dobra, my sobie najlepiej <clears throat> przejmiemy, tak będzie chyba najszybciej. Dobra, cały czas są te same błędy, ale dobra, nic ci nie zrobimy. A, jeszcze jedna taka rzecz, taki tips. Normalnie sobie wiecie, sterujecie statkiem, jak po prostu wam wygodnie. Ja wolę myśliwcami, bo jest łatwiej sterować wtedy. Jest bardzo szybciutko. I tak, strzelacie spacją lub ewentualnie możecie sobie postrzelać myszką, <clears throat> właściwie kółkiem środkowym, gdzie po prostu jest wasza myszka. Też bardzo fajnie. Tam, gdzie mniej więcej widzicie te kropeczki, które się przesuwają na celowniku, to w tamtym kierunku tak naprawdę będą strzelać. I teraz tak. Szybko możecie sobie przejść i zrobić sobie na przykład wspomaganie lotu. Alfę możecie, jeśli na przykład macie inne różne statki i nie chcecie po prostu wchodzić do menu, tylko byście po prostu chcieli dać jakimś im inne zachowanie. Robicie po prostu alfa, przypuśćmy jest przechwytanie, możecie po prostu zrobić atak, podążanie, naśladowcę, przechwyt <clears throat> czy obronę. To jest takie szybkie menu. Czyli po prostu wiecie, sobie latacie, chcecie, żeby myszka to była, tu macie menu, interakcja ze statkiem. Oprócz tego tak, aktywna grupa broni, ja mam spluwa łukowa M1, <clears throat> jest może dobra. Właściwie spoko, chociaż dupy nie urywa na twardszych przeciwników. I teraz tak, podstawowa i macie pomocniczą. I teraz tak, możecie sobie poustawiać, możecie mieć różne bronie, możecie nawet mieć rakiety, które są najlepszymi brońmi w grze. I wy możecie sobie poustawiać, macie tak, 1, 2, 3, 4, to są hotkeje. I możecie sobie ustawić, że na przykład na dwójce będzie jedna para broni, na dwójce możecie mieć, że będzie trzecia tylko działać. Przypuśćmy, jest tak, wszystkie trzy bronie działają na jedynce, na dwójce działa tylko jedna.
I tam na trzeciej sobie tak ustawiłem. Dlaczego <laughs> takie ustawienia są ważne? Z tego względu są ważne, z tego względu, że jeśli będziecie zbierać i rozwalać kłódki ze waszych tak naprawdę rzeczy typu jakichś ze statku, czy ewentualnie ze skrytek, gdzie musicie po prostu perfekcyjnie to zrobić, żeby odblokować dany towar i ukraść, to najlepiej polecam wam właśnie zrobić taki hotkey, żebyście mieli tylko jedną parę broni, wtedy łatwiej się po prostu jest trafić, łatwiej tak naprawdę zrobić, <clears throat> żeby nie stracić danej skrytki i żeby te cenne przedmioty